Poznaj wózek narzędziowy PROFITOOL PRO1. 8 szuflad, 415 narzędzi i rozwiązania stworzone dla profesjonalnych mechaników. Profilowane wkładki PE pozwalają utrzymać porządek i szybko sprawdzić, czy wszystkie narzędzia są na swoim miejscu. Przemyślana organizacja szuflad pozwala maksymalnie wykorzystać przestrzeń roboczą. 415 narzędzi dostosowanych do codziennych i zaawansowanych zadań w warsztacie. Od kluczy płaskooczkowych i dynamometrycznych, przez nasadki do sond lambda, aż po zestaw do demontażu tapicerki. Z takim wyposażeniem masz pewność, że żadne zadanie nie będzie wyzwaniem. PROFITOOL PRO1 to wózek, który spełnia najwyższe standardy warsztatowe. Specjalistyczne narzędzia, takie jak zestaw do tłoczków hamulcowych i nasadki do sond lambda, gwarantują precyzję nawet w najbardziej wymagających naprawach. Każde narzędzie w zestawie zostało zaprojektowane tak, aby zapewnić mechanikowi pełną kontrolę i efektywność. Wybierz PROFITOOL PRO1 415. Profesjonalne narzędzia i porządek, który doceni każdy mechanik. Sprawdź już dziś na www.wszystkodlawarsztatu.pl.